Transfery jednego z klubów Premier League w ciągu ostatniego roku robią naprawdę ogromne wrażenie. sto piętnaście milionów funtów za Moisesa Caicedo, ponad pięćdziesiąt milionów funtów za transfery Romeo Lavii czy Christophera Nkunku, a to tylko niektóre wydatki londyńskiej Chelsea z trwającego okienka transferowego. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy The Blues wzmocnili swoją kadrę za kwotę ponad dziewięćset milionów funtów. Spoglądając z boku na ruchy Chelsea, odkąd klub przejął Todd Boehly, można złapać się za głowę. Jak to możliwe, że mogą pozwolić sobie na takie wydatki, a jednocześnie nie ciąży nad nimi widmo finansowego fair play? Jak się okazało, wszystko zostało starannie przemyślane i zaplanowane, a dzisiejsza strategia jest możliwa nawet biorąc pod uwagę fakt, że Chelsea nie bierze przecież udziału w dochodowych rozgrywkach Ligi Mistrzów. W dzisiejszym materiale postaram się przybliżyć Wam, na czym polega plan The Blues i dlaczego mimo wszystko jest on naprawdę ryzykowny. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych tego typu materiałów. Pamiętajcie też, że dwa bonusowe filmy będą od tego miesiąca dostępne wyłącznie dla naszych patronów na Patronite, więc jeżeli jesteście zainteresowani, sprawdźcie link w opisie. Kluby Premier League od dłuższego czasu poddają w wątpliwość model działania Chelsea. Todd Boehly i jego współpracownicy wierzą jednak, że są w stanie zbudować drużynę na własnych zasadach i nie wypaść przy tym z ram narzuconych przez finansowe fair play. Finansowe fair play w największym możliwym uproszczeniu określa, jak dużą stratę finansową może zanotować klub piłkarski w trzyletnim okresie rozliczeniowym. W rozgrywkach UEFA jak do tej pory było to trzydzieści milionów euro, które nie tak dawno zostało aż dwukrotnie podniesione. W dodatku kluby o zdrowej kondycji finansowej mogą zanotować straty większe o kolejne dziesięć milionów euro. W skrócie, celem finansowego fair play było zachęcenie właścicieli do cierpliwego i racjonalnego budowania sukcesu klubu, aniżeli szukania szybkiego sposobu na potęgę. Gigantyczne wydatki Chelsea brzmią jak całkowite przeciwieństwo, a jednak nie nadszarpnęły szczególnie finansów klubu, przynajmniej na ten moment. W poprzednich dwóch okienkach transferowych The Blues wykorzystywali bowiem pewną lukę w przepisach i oferowali swoim zawodnikom niezwykle długie kontrakty. Pozwoliło to zaamortyzować wysokie kwoty transferowe nawet na siedem czy osiem lat. Amortyzacja w piłce nożnej działa bowiem tak, że koszt zakontraktowania zawodnika jest rozbijany w rachunku zysków i strat na czas obowiązywania danej umowy. Podpisując kontrakty z Michaiło Mudrykiem, Enzo Fernandezem, Nonim Madueke czy Wesleyem Fofaną, klub rozbił sobie koszty tych transferów na kolejne kilka lat. Dla przykładu osiemdziesiąt osiem milionów funtów wydane zimą na Mudryka, który związał się z klubem ponad ośmioletnią umową, oznacza zaledwie jedenaście milionów funtów kosztów, które trzeba będzie wykazać w tegorocznym sprawozdaniu finansowym.
Podpisywanie tak długich kontraktów to oczywiście ryzykowny manewr. Wystarczy, że zawodnik okaże się niewypałem, a sprzedanie go z tak długim kontraktem może być trudnym zadaniem, nie schodząc jednocześnie znacząco z kwoty. UEFA zauważyła postępowanie Chelsea i postanowiła szybko je ukrócić. Od tego sezonu maksymalny czas amortyzacji to pięć lat, nawet jeżeli zawodnik zostanie zakontraktowany na dłużej. Na szczęście to nie jedyny pomysł klubu na wyrównanie zysków i strat. Jak się okazuje, klub ze Stamford Bridge potrafi też całkiem nieźle sprzedawać swoich zawodników. Sama sprzedaż zawodników tworzy pewną anomalię w rachunku zysków i strat w świecie piłki nożnej. O ile kwotę kupna rozbija się na czas trwania kontraktu, o tyle kwotę sprzedaży wykazuje się w pełni w sprawozdaniu finansowym za rok, w którym dokonała się transakcja. Od kwoty transferu odejmuje się pozostałą wartość amortyzacji, która była rozbita na kolejne lata kontraktu. W efekcie tego wielomilionowe wydatki mogą wyrównać się w zasadzie jedną konkretną sprzedażą piłkarza, a przynajmniej z księgowego punktu widzenia. Tylko tego lata The Blues zarobili dwieście milionów funtów głównie dzięki sprzedażom piłkarzy takich jak Kai Havertz, Mason Mount, Mateo Kovacic, Kalidou Koulibaly czy Edouard Mendy. Na korzyść klubu zadziałał też fakt, że większość zawodników była już na końcówce swoich kontraktów, a Mason Mount to w ogóle wychowanek klubu, więc całość kwoty zapłaconej przez Manchester United stanowi czysty zysk dla ekipy ze Stamford Bridge. Podobnie jest w przypadku Lewisa Halla, który za dwadzieścia osiem milionów funtów ma wkrótce trafić do Newcastle United. Czystka szatni na Stamford Bridge to też uporanie się z gigantycznymi tygodniówkami zawodników z poprzedniej ery. Dzisiaj piłkarze zakładający niebieską koszulkę mają otrzymywać znacznie bardziej wyważone pensje, co jest bardzo dobrym krokiem dla zdrowo prowadzonej drużyny. Nie jest jednak tak, że kibice Chelsea nie mają się o co martwić. Żeby pokrywać taką skalę wydatków, The Blues musieliby w zasadzie co roku zaliczać tak dobre okienko transferowe pod kątem sprzedaży swoich zawodników, a to może okazać się zwyczajnie niemożliwe. Sposób postępowania Boehly'ego ma ręce i nogi, ale powiedzie się tylko wtedy, kiedy drużyna zacznie odnosić sukcesy na boisku. Bez zdobywania trofeów i powrotu do Ligi Mistrzów może się okazać, że w końcu powinie im się noga w kontekście finansowego fair play. Na antenie TalkSport sprawę skomentował ostatnio były właściciel Crystal Palace Simon Jordan. W szczegółach opowiedział on o modelu działania The Blues i przestrzegł ich jednocześnie, że jeżeli nie zaczną osiągać sukcesów, w końcu poniosą konsekwencje swoich działań. Jordan skomentował całą sprawę w taki sposób. W kwestii transferów nie sądzę, aby mogli funkcjonować w ten sposób przez dłuższy czas. Muszą dołożyć do tego osiągnięcia na boisku. W zeszłym roku wydali na piłkarzy sześćset milionów funtów i rozłożyli ten wydatek na osiem lat, bo takie kontrakty zaoferowali swoim zawodnikom. Rocznie koszt transferów to zatem jedynie siedemdziesiąt pięć milionów funtów. W tym roku dołożą do tego kolejne trzysta milionów funtów, czyli sześćdziesiąt milionów funtów po amortyzacji, co przełoży się na łączne sto trzydzieści pięć milionów funtów.
Na przestrzeni trzech okienek sprzedali jednak piłkarzy za dwieście pięćdziesiąt milionów funtów, więc może się okazać, że ostatecznie wyjdą na plus. Sprzedali Kaja Havertza za sześćdziesiąt milionów funtów, po tym jak kupili go za sześćdziesiąt milionów funtów. W bilansie pozostało jednak zaledwie dwadzieścia pięć milionów, więc sprzedając go za sześćdziesiąt osiągnęli zysk w wysokości trzydziestu pięciu milionów funtów. Przykład Masona Mounta jest zupełnie inny, bo to wychowanek akademii. Sprzedając go za sześćdziesiąt milionów funtów osiągnęli dokładnie taki sam zysk. Analizując ruchy Chelsea, trzeba pamiętać, że ta drużyna potrzebowała gruntownej przebudowy. Mauricio Pochettino jest trzecim menedżerem The Blues w ciągu zaledwie dwunastu miesięcy, a czwartym dokładając do tego Franka Lamparda. Nikt jednak nie spodziewał się chyba, że Londyńczycy będą przeprowadzali rewolucję na taką skalę, co od razu sprawiło, że pojawiły się liczne znaki zapytania. Drużyna składa się dzisiaj w przeważającej większości z bardzo młodych graczy, a więc przy odpowiednim wsparciu wkrótce mogą stworzyć naprawdę silną ekipę. Wtedy okaże się, że ryzyko podjęte przez Todda Boehly'ego całkowicie się opłaciło. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to będziemy bardzo wdzięczni za zostawienie łapki w górę i subskrypcję naszego kanału. Powoli zmierzamy w kierunku czternastu tysięcy subów i zostało już naprawdę niewiele. Dziś na kanale miał pojawić się materiał na temat Rory'ego Delapa, ale uznałem, że temat Chelsea jest nieco ciekawszy, więc historia ludzkiej procy pojawi się w kolejną niedzielę. Już teraz zapraszam i do usłyszenia.